dziewiętnastego jedenastego dwa tysiące dwudziestego drugiego. Data zakończenia dropa. Nigdy w swoim życiu nie myślałem, że będę miał takie wyniki pod moimi odcinkami i jednym live'em z dropa. Z czego wam, jak i całemu dropowi naprawdę dziękuję. Bo to, co zrobiliśmy przez te kilka miesięcy, to już po prostu historia. O godzinie dziewiętnastej wszystko się zaczęło. Na całej mapie roiło się od wybuchów, a ja postanowiłem, że chcę szybko z kimś się zakumplować. A wypadło na Sawarsa, Pikcza i Veita, gdzie tuż po spotkaniu się na Wardenie Felipeza zaczął nas bić.
Pewnie bez seta, nie?
Uważaj, uważaj, uważaj.
Felipeza, chłopaki.
Bije się z chmurą, ale bez stręża, więc i tak sensu nie ma.
Biję Felipezę. Ej, mam fokus na... od dwóch jak chcesz.
Ej, naładowane creepery tu są! Co jest?
O, od trzech mam fokus jak chcesz.
Kurde, ja się, ja się muszę spotować, ja się muszę spotować.
Chcesz mi...
Jasna sprawa.
Dwóch mnie bije, dwóch mnie, trzech mnie bije. Czekam.
Dobra, dobra, już pomagam, pomagam.
Od Felipezy mam dojazd, co jest? Jemy jabłka.
Kenzie?
Biję Kasperixa, biorę, biorę Kasperixa na siebie.
Spoko. Chcemy podejmować tą walkę, ich jest tu za dużo.
Stary, ja mam tysiąc efektów, nie?
Ej, panowie, ich jest tu za dużo.
Warden, chodźcie Warden.
To jest dobra, ja biję, ja biję Kasperixa.
Warden, dobra.
Zufi, stój.
Góra Wardena, góra Wardena, panowie, chodźcie.
Ej, ale mi się kręci w...
Po całej walce dowiedziałem się, że za aktywność dostaje się dropy, a można je otworzyć tylko na kordach zero zero, które przejęły młode bossy. Pół Sonic Felipeza tu jest.
Jakie gówno.
Otworzyłem emblemat odporności S M i jakieś buty szybkości.
No, efekt łosi, dwadzieścia sekund.
Ej, buty szybkości jakieś dostałem, co jest?
Mhm.
Jak trzy?
To może,
Co?
No...
Co? Co? Jeszcze raz?
może to potka była.
Buty szybkości dają mi cały czas speeda, ubierać to, tylko są diaksowe.
Ubieraj, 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 ubieraj.
Dobra, dobra. Brakuje ci pieniędzy na twój wymarzony lot do Barcelony? Dobrze się składa, bo sponsorem dzisiejszego odcinka jest AleRabat. Jest to wtyczka, dzięki której będziesz mógł oszczędzać podwójnie, kupując dany produkt w internecie. Ale Miqiuuu, jak to? Jest to banalnie proste. Strona szuka ci najlepszego kodu rabatowego, jakie istnieją, a przy każdych zakupach dostajecie cashback na swoje konto. Sama strona zarabia dzięki prowizjom płaconym przez sklepy, dzięki czemu was to nic nie kosztuje. Ja sam z niej korzystam bardzo długo i szczerze mówiąc nie mam żadnych zarzutów. Wtyczka jest w pierwszej linijce opisu, a jeśli ją pobierzecie, to wystarczy tylko wejść na dany sklep, dodać produkt do koszyka, a po wejściu do koszyka wyświetli ci się informacja o kodzie rabatowym. Kliknij w pierwszą linijkę opisu, a my wracamy do odcinka. Kenzie, ej, Kenziego mam, Kenziego mam jak chcesz.
Ta, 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 ta.
O kurde.
E, masz Kenziego? Dobra.
E, przy posągu złotym. O, jesteś, dobra.
Biję, biję. O, ciebie walłem, sorry.
Spoko.
Gdzie ten Kazi?
Hej.
Przy posągu złotym. Binks też chyba się wkleił, nie?
Mix, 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 mix elitra.
Czy mi się wydaje?
Tym mieczem już nie mogę go bić
A.
Pomagam, pom pomagam.
dosłownie, bo już go nie widzę, no.
Wiem, no ten miecz jest przerąbany.
Dawaj, dawaj, dawaj go, Miqiuuu.
Ach.
Sygnał perłę.
Fe- Felipeza, Felipeza, uważajcie.
Gdzie?
Gdzie?
A nie, to...
O, dobra, to uciekamy.
To kto to był?
Nie, nie Felipeza? No to może ja.
To no...
Ale mam ten dziwny efekt, nie no, z tym się nie da bić.
Nie no, Poisona mi rzucałem.
Ten...
Rzuciłem z, rzuciłem Zufiemu slow falling.
Dobra, Zufi, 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 Zufi. O kurde, ciebie hitnąłem. Dobra, pok, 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 pok. Zufii, za asasinka.
Dawaj, dawaj.
Zufi gra na kobłęby, o kurde.
Dobra.
Aj.
A to... Kurde, wejdź, zmień skina, nie?
Mam ten, mam ten efekt y,
<laughs> Sam skina.
Ja cię biję.
dziwny znowu.
Bijemy się, bijemy się, bijemy się.
Jakie mogę ci dać z trzy, cztery.
Do, dobrze, Sawars.
I potki potrzebuję koniecznie.
Dobra, czekaj.
Uciekł. Jednak po godzinie grania sfokusowaliśmy się na najlepszego gracza na serwerze, czyli na Felipezie.
Nie da się bić przeciwko tego mieczu.
Co nam dawaj?
No dawajcie, dawajcie.
Bo on, on się ogólnie regeneruje, ale...
Dobra, przeciwko nam.
Plumi, dawaj, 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 dawać go, dawać go!
No i Candy przyszedł, no proste, że tak.
Tam ale i tak życie muszę.
Ej, chmura, no czemu ty atakujesz?
Pierdzielam, nie, nara, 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 nara.
Prawdę.
Co?
Nie umieraj, no błagam, dajesz mu dropy free, nie?
Uciekaj, uciekaj, Pikczu. O, <laughs>
Ej, bo Miqiuuu, jesteś chyba bity, bo widziałem coś.
Czy, czy, uciekłem, uciekłem.
To szkoda, że Binks ucieka i go nie widzę potem.
Nie da się bić Kenzie, naprawdę. Nie, oni tutaj przeważają w tej sytuacji. Nie, czekaj.
Przynajmniej Felipe ma dużo ludzi na...
Ktoś tu się bije, ale to nie ma szans.
Zaraz żygnę od tego miecza, przysięgam. Wymiotuję.
Ej, ten miecz jest serio G O P, jak się dowiedziałem, jak on działa, to jest giga dobry.
Jak coś się do i będę otwierał dropy, nie ma innej możliwości.
Dawaj, Miqiuuu! No i jajko, uciekam.
No nie wiem, no ja mam ten efekt gówniany, nie?
Jezu, weź pod.
Sorry, Pikczu.
Dawajcie na Kenziego, dawajcie na Kenziego, bo on tutaj jest, ej, ej.
Ej, bijemy go wszyscy.
Czy jest moja klata?
Wszyscy! Może... Może zginie. Nie wiem, kogo ja leję.
Plumi się wkleił.